Dzisiaj co poliżesz, co powąchasz i co ugryziesz, to dostajesz punkta, tak?
Pierwsza rzecz.
Aha, to...
Dobra.
Aha.
Okej.
Mogę otworzyć oczy?
Czyli, no tak, będziesz wąchać. I losuj teraz ty.
No ja pewnie będę gryzł.
Ej, przecież to obrzydliwie pachnie.
Czy ja gryzę?
Nie, ty będziesz lizał, a ja będę gryzł, czyli najgorzej. I
Najgorzej. Ja wiem, co to jest, ej! Czoki polane sosem sojowym, bo ja już wiem
to jest sos sojowy,
<laughs>
wszystko.
ewidentnie.
No bez kitu.
<laughs> Ale lipa! Ej, tu się polało trochę tego sosu.
Jak to pachnie?
To jest, oczywiście, że to jest szok, bo ja kocham szoki.
Nie, jak to pachnie?
To jest szok z sosem sojowym.
Jest to... Ty musisz polizać.
Ty musisz ugryźć, ja polizać.
Nie, no wszystkie polizał, no. Ej, dobra, bo ej, zlizał ten sos!
Ale połączenie najgorsze.
Dziękuję, przyjacielu, zlizałeś sos, żebym ja mógł to ugryźć. Ej, tego jest dużo.
Ej, to jest okropne.
Nie, ty co tam nie otrzepuj tego szoka.
To jest okropne. Czemu pół? A bo to tylko ugryź, a to nie musisz zjeść.
Cały chłopie.
Ej!
Bo to nie dość, że słone, to jeszcze kwaśne. To jest najgorsze.
Właśnie, tak.
Jest to najgorsze połączenie. Naprawdę jakby
W ogóle
Ale jest to najnowsze, jest to
to było jakieś stare.
najnowsze połączenie.
najnowsze. No.
Fajnie, że ten odcinek, że nie trzeba tego jeść.
Smakuje.
Chcę to ugryźć. To jest surowy ziemniak. Jeszcze później pierwszy teraz, no.
Nie, to nie jest surowy ziemniak. Teraz. Kuras is the grizzly!
Jest! Gryziesz!
Bo ja, jako że ja byłem
Ej, wącham znowu!
Ja liżę.
na tych zakupach, no to jakby wiem mniej więcej coś i ja chciałem to bardzo spróbować, jak to wczoraj braliśmy.
Ale to nic, to co to jest? Nie, w ogóle mów, co to jest, bo to będzie napisane na tym.
To są pędy bambusa.
To są pędy bambusa.
To są pędy bambusa przecież.
One...
Wącham, ale mega mam ochotę polizać.
I ty nam powiedz, jak pachnie, o.
Ej, obrzydliwie to pachnie.
Jeśli chodzi o lizanie, to jest git. Po prostu nie ma...
No to jest...
Nie, to jakby nie ma smaku od lizania, żadnego.
<laughs>
<laughs> Co jest?
Dobra, ja nie liżę ten, tylko biorę w całości takiego wariata.
No. No.
Ej, jeżeli miałbym powiedzieć, że coś na świecie nie ma smaku, to właśnie to.
Pyszne.
No to właśnie to też nie miało jakby lizu.
Na pewno już wiem, że nie chcę tego gryźć ze względu na to, że nie powinienem jeść cukru.
Poczekaj, jest ciastko Oreo.
To jest jakieś podejrzane.
Aha, coś jest innego. Biorę ten, dobra, no, wysunięty. Jest to polizanie.
O! O, ja mam ugryzienie.
Ej, a ja co trzeci raz mam wąchanie?
Ale Lipton.
Jak to pachnie? Od razu możesz nam tutaj zdradzić kilka słów.
O, świeżo.
Pięknie?
<laughs>
Dobra, czyli to jest Oreo z pasą do zębów.
Ale żeś polizał naprawdę.
No to co mam?
No, widziałeś to?
Żeś naprawdę.
On tak.
<laughs>
Czuję odświeżenie, ale też trochę cukru smak. Ej, to jest szczerze,
Ej, a ja też chcę polizać.
To jest cukru smak.
jeśli chodzi o lizanie, to jest mega dobre. Ej, to może być ogólnie dobre, tak szczerze. Przecież pasty trochę można zjeść.
Ty, ale...
Ej, przecież czekolada z miętą to jest najlepsze połączenie.
No tak, to jest dobre, stary.
Przecież w ogóle jakby to się je, nie?
Myślę, że to będzie dobre, tak szczerze. Zależy, ile tej pasty jest. No.
No nie jest to dobre. Bo to jest pasta Dawida z domu, tak?
Nie.
Eukaliptusowe jakieś to.
To pyszne.
Eukaliptusowe? To ja chcę.
Nie, niedobre.
Ja biorę.
Julitka je. To przecież gryza też to mogę wziąć.
Szala. <laughs>
Mi smakuje, bardzo dobre.
Ser śmierdzący skarpetą.
Ej!
Fuj, to śmierdzi. O!
Czarny. Lizanie!
Lizanie.
O.
I powiedz mi, jak smakuje? A ja nie, ja będę gryzł. Bo te sery są takie, że właśnie jak je liżesz i jak wąchasz, to są niedobre, jak jesz, to jest git chyba.
Ale ten zapach jest tak intensywny, tak do mózgu się przedostaje.
Ja jem bez wąchania.
Jest odrzucający dla mnie, ja nie lubię. Ja lubię ser, ale nie taki.
Nie, bo ja nie przepadam za serem pleśniowym ogólnie.
Ja nie lubię sera pleśniowego, normalnie nie lubię.
<clears throat>
Jeśli spleśnieje.
Nie, no... Dobra, jest mocny.
No to dupcy, dupcy. Ciężki jest. Ciężki, co?
Kurde,
Ciężki.
Ciężki, co?
ja takiego pleśniowego nigdy nie jadłem jeszcze. Czuję, że mi dupcy teraz dobrze z gęby.
Ej, który ty, Julitko, lizałaś?
Nie pamiętam.
Ten lizał.
Ja.
Bardzo jest to niedobre.
Ofe!
Jest to okropne.
Tfu!
<laughs> Dawaj, to jeszcze ty zjedz.
Ofe!
Dobra.
Ej, to jest kwaśne!
Ej, ale jary, chłopie!
Lecimy dalej, hej! Czasem...
Ej, pyszne to jest! To jest najpyszniejsze! Jem to.
Fuj!
Nie, bo ja nie przepadam za serem pleśniowym ogólnie.
To jest największe moje przekleństwo chyba.
Ty wiesz, co to jest? Ale co to jest?
Co to jest?
Kapary!
Haha!
Nie!
Jesz! A tak nie
Kapary!
Nie!
chciałeś.
Wow!
Ostatnio wziąłem ten, to teraz ten. Liżę!
Oj, wąchanko!
Lizanko i twoje ulubione wąchanko. Nie no, ja tak...
Aż tak? Dobra, ja też powącham dodatkowo.
Obrzydliwie to pachnie. Dla widza, Przemek.
Ej, ej, daj mi...
Wąchaj dla widza.
Ej, szczerze, to jest okropne, najgorsze wąchania.
No to... Ej.
Ej, szczerze, ej.
Ej, ja na sam zapach!
Ej, jak teraz wziąłem już normalnie do buzi i się wymieszałem ze śliną, to nie jest tak źle, ale ten pierwszy taki strzał to jest coś naprawdę dziwnego.
Ja też liżę to, żeby ci nie było smutno, że ty tego gryziesz i ten.
No, właśnie to jest ta reakcja, nie? Ale właśnie później nie jest tak źle.
To będzie takie fasolowe, takie jak bób trochę.
Bo...
Muszę jeść?
Dawaj, bo to jest odcinek, przecież jesz, POLIŻ...
To jest bób.
Nie, no nie, no Jezu.
Nie ma szans!
Jezu! Ładnie.
No.
Chodź.
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja wiem, że ja będę musiał dzisiaj zjeść karmę, bo po prostu to jest moja karma, bo ja byliśmy na zakupach i powiedziałem, dobra, weźmy karmę, niech ktoś to zeżre. I wypadnie na mnie, to będzie moja karma. Weź mi to sprzed
Bez jednej rzeczy.
Chcę jednego kapara, bo nigdy kapara nie jadłam.
oczu, proszę. Ale tam ślina moja jest w nim.
Nie ma śliny, to przecież nie
Nie, o, jak rozlał teraz tą ślinę. Przemek, jedz też.
Dalej chce mi się wymiotować.
Nie, ja nie jem.
Zjedz!
Nie, to jest mój odcinek, ja przecież tylko prowadzę.
Zjedz!
Bardzo dobre. Chyba zamówiłam dzisiaj pizzę z kaparami.
A ja z ananasem, mam dość, lecimy, steer the wheel, take the pills.
Jedz to! Fu!
A weź zjedz, Przemek, dla kontentu.
To przecież zjem.
No zjedz, człowieku, przecież to jest pyszne.
Przecież myślałem o tym ciągle teraz, biłem się z myślami. Wiem.
Dawid ci musi mówić takie rzeczy.
Przecież no zjem. Steer the wheel.
Steer the wheel and...
Pyszny Przemek, wyobraź sobie, że to jest ogór kiszony.
Ogórki.
<laughs> Okropne.
Nie jest to bardzo niedobre. Bardzo okropne.
Nie! I to jest według ciebie lajtowe.
Nie.
Co to jest? Ale co to? Ale nie, bo to chyba jest ta puszka normalna człowieka.
Ej, przecież to jest puszka.
Ty, nie wiem, czy to jest człowieka, czy nie.
Coś tak.
Ludzka puszka, czy zwierzęca?
I teraz wam tego nie powiem, a były dwie.
Mielonka. Szelest
Modlę się o to, żeby nie jeść tego.
Dobra, biorę środkowy teraz.
Gryź! Gryzienie!
Mam gryzienie.
Gryzienie!
Nie!
Cały czas wąchanie. To jest chore.
Uwaga, teraz ty wąchasz i powiesz nam, czy to jest dla człowieka, czy dla zwierzęcia.
To jest człowiecze.
Dla psa? Nie, no co wy?
Słyszałeś to, żołądko?
Ej. No, był proces żołądkowy typowo. Tego się nie da udać. Co jest?
Dobra, to jest dla psa.
Znaczy ja poczułem i to nie pachnie, jakby to było dla człowieka.
To nie brzmi dobrze.
Ja nigdy w życiu nie wziąłem do buzi jakby jedzenia dla psa, nigdy w swojej historii życia.
Możecie se wkręcać trochę, myślę.
Śmierdzi to, Dawid.
Ej, przecież to jest pyszna...
Nie, to dupcy jedzenia dla psa.
To jest
Dla
No
normalna mielonka, tylko...
psa, dla gęgara.
możecie sobie wkręcać tymczasem konsystencja.
Ej, co jest?
On jest wrażliwy dzisiaj, wiesz?
Jestem wrażliwy dzisiaj, bo jestem artystą.
Twoją.
Nie chcę tego lizać, ale ty masz i tak mega gorzej, bo ty musisz, kochany, zjeść.
Nie zjeść, tylko ugryźć.
Nienawidzę. Szczerze, lipnie polizałem chyba. Bo nie poczułem nic, ale jakby mentalnie mnie...
Lipnie bo...
Psychika! Siada ci psycha.
Ja...
To nie jest fajne. Ej, ej! Będzie basen czy nie? Nie ma basenu, to nie jest tak źle.
Co to jest? To była karma dla psa.
Nie.
A co?
No dla ludzi normalne.
Jak dla ludzi?
Normalne dla ludzi.
No co ty?
No?
Co to było? Flaszki?
Nie, normalne dla ludzi jedzenie.
Serio?
Tak.
Ej, psy, to psycha jakby ten.
Na drugi raz.
Nie, bo to jest bait. Dawid tutaj zastosował odwróconą psychologię.
Ej, ale przecież to nie jest chłopie dla
Znaczy, generalnie nie.
Śmierdzi
Powiem
ludzi, przecież to...
to.
tak, to czy to będzie dla ludzi, czy nie, to wygląda, jakby to było dla psa.
Tylko dla psa.
Nie, no co to?
To jest dla... O.
Ten, jakie ogryzenia!
Nie!
Jaki skok!
Uwaga! Po czym poznałem, że jest to nie dla ludzi? Jedna rzecz! Jedna rzecz!
Konsystencja.
Popiół! Gatem popiół! Czym się charakteryzuje żarcie dla psów i dla zwierząt? <clears throat> Że w środku jest popiół! To ma słaby smak, to nie ma takich fajnych że przyprawek, jak to my mamy mięsko, więc to jest na milion... Ogólnie szczerze, jeśli to jest dla człowieka jakimś cudem, to ja pozdrawiam serdecznie naprawdę producenta tego wyrobu. No, mamy tu do czynienia z karmą dla psa.
Ale...
O!
To akurat jest dla mnie
Cynamon challenge!
Ej! To jest super rzecz!
najlepsze.
Robiliście z nami challenge?
Oczywiście, jak miałem 10
Nie, nie, nie,
Ja
lat, to już robiłem.
nie, nie.
robiłem, jak miałem 10 lat.
No. Jesteś gospodarzem odcinka, więc kto nie wypuści ani trochę z buzi i połknie, stówę dostaje.
Ale oczywiście, kochani, no my tu robimy na własną odpowiedzialność, także nie polecamy wam robić tego challenge'u, bo faktycznie coś tam, no, może to być poniekąd niebezpieczne.
A, bo ja widzę, przecież widzę to na ręce.
No kurde, no!
Wąchanie! Wąchanie!
<laughs> Dobra, ale ja idę. I stuwa jak coś.
Chciałeś? To masz.
100 zł oczywiście zarobisz, jeżeli ty robisz poprawnie całą challenge.
Cynamon święta.
Kocham cynamon.
Hmm?
Na cały.
Powiem ci tak koniuszek, no. Powiedz ładnie.
Bardzo prosiliście o to, żeby były koncerty w większych miastach. Było mnóstwo zapytań, także zorganizowaliśmy specjalnie dla was mini trasę. Widzimy się w Gdańsku, widzimy się w Poznaniu, widzimy się w Katowicach, w Krakowie, we Wrocławiu.
Poważnie.
Widzimy się wszędzie, także kupujcie bilety, jeżeli jeszcze są.
A ja właśnie teraz palcami ściągnąłem to, no bo ja nie mam pogryź. No git chyba tak?
No.
No. Ale poczekaj, nie, poczekaj.
Uuu.
Mieli, mieli, mieli.
Dobrze, ładnie. Mieli, mieli.
Chodzi o to, że cynamon jakby pobiera ci wodę całą ślinę, jest maksymalnie sucho w buzi. A, bo wiem, bo jest tak sucho, że mu... Jezu.
Ja mam jak budzić? Zabrałem śliny.
Ale ogólnie to bardzo dobrze mu idzie ten cynamon challenge tak. Ej, zjadłeś.
Ale okropne to było.
Kochany, 100 zł właśnie wylądowało na twoim koncie.
O, dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Co to?
O, to są wodorosty!
Fu, ja myślałem, że nie będzie gorszych rzeczy niż te kapary.
Aż od razu sam z siebie chciałem w ogóle powąchać, ale przecież trzeba wylosować.
Myślałam, że masz pałeczki, tak szczerze tutaj.
O! No nie, lizanie.
Co to jest? Lizanie.
Lizanie.
Chłopaki.
No nie, no i co?
A teraz ja wącham. O, no to zaczynamy. Hej!
Wąchaj. Morzem.
Totalnie znam ten zapach. Jakbyśmy w Portugalii tak pachniało w tym Porto.
Morzem!
Ale nie wąchać, tylko lizać. Tak, zrób to tylko.
Jak mam to zrobić? <laughs>
Ja to po prostu wzięłam.
No, ja to robię z klasą.
Nie chcę, nie chcę tego.
Classy.
Ej, też tak chciałam.
Classy.
Ej, Patryk, szczerze, wziąłem 3 razy tyle, co ty.
Wzięła 3 razy tyle co ty, ale to nie ma znaczenia.
Nie jest to najprzyjemniejsze, jednakże wiem, że są ludzie, którzy jakby lubią taki smak.
Ja się czuję, jakbym weszła do oceanu, zaplątałabym się noga w jakąś glonę i musiałabym to zjeść.
Więc niedługo w Tajlandii sobie fajnie zjemy. Kolejna rzecz. Flaczki to są po prostu pokrojone żołądki. Normalnie żołądek pokrojony, tak.
Serio?
Jest to wąchanie!
Wącham.
O, urozmaićmy to.
I co?
No.
Zagramy w kamień papier. 3, 4. Co on robi?
No liżę.
Jezu, przecież ja muszę to zjeść.
Ej, to jest dobre.
Znaczy to, bo ogólnie w smaku konsystencja tego może być taka, bo...
<laughs> Ej, to jest... <laughs> Trochę dupcy jak ta karma do psa.
Patryk, ci się pomyliło śliną.
No ja po prostu wącham.
Tak się stało, że ja pierwszy polizałem.
Ogólnie to pachnie jak gulasz.
O, to jest żołądek, ja już widzę.
Ej, to jest typowy żołądek.
To jest typowy żołądek.
Ej, mnie kurde trochę, troszeczkę jest tam ostre. A lubisz flaki? Jadłaś?
Mhm.
<laughs> Nagle zaczyna zjadać wszystko.
Ale wiecie co wam powiem? Kiedyś jadłem flaki sojowe i były pyszne ogólnie.
Sojowe?
Tak, normalnie z soi.
Co to jest?
A kiedy możemy otworzyć te oczy?
Co to jest?
O, to przecież jakieś jest...
Nie, no oni mi nie powiedzieli.
Nie.
Ja miałam zamknięte oczy.
Aha, ja nie dobra otworzyłem.
Dobra, ja zobaczyłem. Ja już wiem. Wy nie patrzcie.
Ale zaraz, stop, okej.
Co tu się dzieje w ogóle?
Stop, nie!
Czyli co, nie losujemy i po prostu jemy?
To jest już ostatnia rzecz. Buzia. Buzia. Na zdrowie.
To jest ostre. Jestem uczulony na ostre. No. Ja nie mogę ostrego jeść. A! O! O! I to by było właśnie na koniec tego odcinka. Dzięki, elo!